Co to właśnie widzicie, to dupa. A jak chciałem sobie ten... No, na tym drugim mam dwa telefony, ale na tym drugim nie nagrywam, tylko na nim gram. A dzisiaj sobie robimy yy, ocenianie filmów. Dobra, tylko nie oglądamy. Dobra, to lecimy. Zaczynając pierwszym odcinkiem. Kurwa, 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 kurwa. Yy, zaczynamy od ogryzka. Nie wiem, to jest po prostu oglądanie filmów, to losowe. Będziemy wybierać jakieś krótkie. To lecimy.
W tym odcinku ja i moich trzech randomów z serwera Bombiarz Kusz i Imbir będzie mnie gonić, a ja będę próbował przejść Minecrafta. Dobra chłopaki, nie oszukujemy tej serii, wszystko robimy na serio bez scenariusza. Czas start.
Czas start.
Jazda, jazda, chwila, co?
jazda, jazda, Chwila, co?
Nie no kurwa, za trudne to jest.
Nie no, za trudne to jest.
Okej, to jeszcze raz robimy.
Okej, to jeszcze raz robimy.
Ej, patrzcie, tam jest twoja babcia Ty cymbale, twoja babcia jest u mnie w piwnicy.
twoja babcia Imbir. Ty cymbale, jest u mnie w piwnicy.
Haha.
Haha.
Szybko po jakieś drzewo.
Szybko po jakieś drzewo.
Ej, no nie ma tak, Jesteście za szybcy.
Ej, no nie ma tak. Jesteście za szybcy.
No już wynocha stąd.
No już wynocha stąd.
Okej, biegniemy tutaj.
Okej, biegniemy tutaj.
Chwila, ej, widzicie to co ja?
Chwila, ej, widzicie to co ja?
Rzeczywiście, coś tam płynie.
To najwyraźniej statki z gry World of Warships.
To najwyraźniej statki z gry World of Warships.
Można w niej razem.
Można w niej razem.
Nie chcę oglądać tego gówna. Ominiemy sobie.
Mam hajs.
A to
Dobra.
A to chillerka.
chillerka. Chyba zapomniałem powiedzieć, że gra
Chyba zapomniałem powiedzieć, że gra
Nie.
teraz Manhunta robimy.
teraz Manhunta robimy.
Po odcinku pogramy z widzami.
Dobra.
Pogramy z widzami.
O rany.
Minęła jedna reklama, ale
O rany.
Twórcy gry
nagrywamy.
Twórcy gry przysłali mi okręt M D.
przysłali mi okręt Emden. Swoją drogą jego też dostaniecie z linku z opisu.
Swoją drogą jego też dostaniecie z linku z opisu.
Ogryzek.
Leave me alone.
Leave me alone.
Stójcie, stójcie teraz.
Stójcie, stójcie teraz.
Ale sraka, nie trafiłem, szybko zabij się.
Ale sraka, nie trafiłem, szybko zabij się.
Tak, udało mi się widzowie.
Tak, udało mi się widzowie.
Jazda, jazda, płynę okrętem dalej.
Jazda, jazda, płynę okrętem dalej.
Chwila, co to?
Chwila, co to?
Czy to jakaś nowa struktura?
Czy to jakaś nowa struktura?
Niemożliwe. To Elon Musk.
Niemożliwe. To Elon Musk.
Czemu zawsze jak robię speedrun, to ty tam jesteś?
Czemu zawsze jak robię speedrun, to ty tam jesteś?
Bo mnie stać.
Bo mnie stać.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Postawiłem se chatę pod wodą, bo mnie stać.
A jak cię tak na wszystko stać, to może masz jakiś fajny miecz.
A jak cię tak na wszystko stać, to może masz jakiś fajny miecz.
Miecz? Co my w średniowieczu jesteśmy? Mam snajperkę M sto siedem, bo mnie stać. Trzymaj, niech biedaki patrzą.
Dzięki Elon.
Dzięki Elon.
O nie.
O nie.
Są tu.
Są tu.
Robię strzał trzysta sześćdziesiąt no scope.
Robię strzał trzysta sześćdziesiąt no scope.
Tak.
Tak.
Jestem niesamowity.
Jestem niesamowity.
To była szansa jeden na czterysta dwadzieścia decyliardów, lecimy dalej.
To była szansa jeden na czterysta dwadzieścia decyliardów. Lecimy dalej. Dobra, zgubiłem ich widzowie, trzeba się wkopać w ziemię.
Dobra, zgubiłem ich widzowie, trzeba się wkopać w ziemię. Oż ty w mordę.
Oż ty w mordę.
Nie! Kurna. A jeden, jeden mały kra... Krótki moment został przeminięty, ale dlatego aby lagi się wyłączyły.
Auny, jak ja ich nie lubię.
Jak ja ich nie lubię.
Poszukam żelaza i tych takich.
Poszukam żelaza i tych takich.
Kur... Okej, jesteśmy pod ziemią.
Kur, okej, jesteśmy pod ziemią.
Musimy znaleźć diamenty.
Musimy znaleźć diamenty.
Nigdy nie znajdę tych diamentów.
Nigdy nie znajdę tych diamentów. Chciałbym je jakoś dostać.
Chciałbym je jakoś dostać.
Tam były diamenty.
Ty pajacu.
Ty pajacu.
Jak nie widzieliście,
Chciałbym je
Chciałbym je jakoś
to sobie
jakoś
dostać.
to
dostać.
Święty Mikołaj. Wiedziałem, że koledzy kłamią, istniejesz. Dałeś mi diamenty. Dzięki.
Dzięki.
Teraz możemy zrobić dobre narzędzia i wejść do Netheru. O nie.
O nie.
To bombiarz ucieka.
To bombiarz ucieka.
Jeziorko lawy.
Jeziorko lawy.
Robimy szybki portal.
Robimy szybki portal.
Pięć lat to było.
A to już nie jest śmieszne. Kto to wpisał do scenariusza? Nie dogonisz mnie, nigdy.
Nigdy.
Zrobię trik dziesięć tysięcy I Q niepodwalony z zagranicy.
Zagranicy.
Co co nie wierzę, że to wyszło.
Że to wyszło.
Jestem genialny w tą grę, dajcie łapkę w górę.
No Sigma.
Teraz, żeby było śmiesznie, zbuduję odwróconą do góry nogami literę T. O nie.
O nie.
To znowu Buduje się do góry.
To znowu Buduje się do góry.
Nie bij mnie, please.
Nie bij mnie, please.
Chcesz diament?
Chcesz diament?
No i scenka od nowa.
No i scenka od nowa.
Za wolno przepaliłem mięso.
Przepaliłem mięso.
Dobra, mam jedenaście tych oczek, wystarczyło.
Dobra, mam jedenaście tych wystarczyło.
Osyk.
Co za gówno.
Co za gówno.
Jest.
Jest.
Idealnie.
Idealnie.
Wskakujemy.
Wskakujemy.
Co?
Co?
Jakim cudem już tu jest?
Jakim cudem już tu jest?
Mam plan.
Mam plan.
Ha, jestem genialny w tą grę.
Sam bombiarz tutaj
Idziemy. Chwila, co się stało ze smokiem?
Ze smokiem?
Co jest?
Co jest?
Czy kto inny?
Nie.
Nie.
Dobra, teraz lecimy do kolejnego filmu. Jeśli ktoś się pyta, to jesteśmy na Syborku. Nie będziemy tych jeszcze starych i nowych, taki już trochę stary i trochę nowy pooglądamy. Czekajcie. Magda Gessler. To jedyna muzyka, która jest moim zdaniem najlepsza, to montaż. Magda Gessler.
Dzisiaj robimy kuchenne rewolucję, czyli program, w którym normalizujemy mobbing w gastronomii już od dwa tysiące piątego.
Kurde! Ja pierdzielę, widzowie, nie da się nagrywać. Jakby sobie trochę chciałam przewinąć, aby nie był ten sam moment.
Dzisiaj robimy kuchenne rewolucję, czyli program, w którym normalizujemy mobbing w gastronomii już od dwa tysiące piątego. Restauracja, w której dzisiaj przeprowadzimy rewolucję, nazywa się Pizzeria Freddy'ego Fazbeara. Jak widzicie, już sam lokal wygląda, jakby nikt tam nie zaglądał od co najmniej dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Właścicielem tej restauracji jest Waldemar Adam.
Jakieś dzbany zaniżają nam ocenę w opiniach Google i piszą o jakichś morderstwach zaginionych dzieciach. Dlaczego prześladujecie uczciwych polskich przedsiębiorców?
Dobra, wchodzimy do środka. Trochę krwi na podłodze, ale to nie przeszkadza. Też tak mam w domu. Życzę smacznego. Nawzajem.
Oj.
Okej, robimy wielki test smaku pizzy z pizzerii Frediego Fnafa.
Nie, nie
Dobra, powiem wam tyle, nie dziwię się, że w tej restauracji umierały dzieci. Kto tutaj jest kucharzem?
Ja jestem kucharzem, nazywam się Alfredo Linguini.
Słuchaj Linguini, dlaczego ta pizza smakuje, jakbyś dodał
Nakłamałem trochę w cywili i zostałem kucharzem w tej restauracji. Pewnie też dlatego, że mój tata to Auguste Gusto, znany szef kuchni, którego ktoś raz skrytykował, przez co zmarł.
Czy może pani nie stosować mobbingu wobec mojego pracownika, który pracuje u nas już czterdzieści lat?
Właściwie to mam dwadzieścia lat.
Widzi pani, chłop ma dwadzieścia lat i czterdzieści lat doświadczenia. Może i zabiłem pięcioro dzieci, ale stawiam granice przy nieodpowiednim traktowaniu pracowników.
Czekaj co? No nic, pójdę sprawdzić waszą kuchnię. Co to ma być? Kuchnia uwalona, gary nieumyte, składniki przeterminowane o trzy lata, szczury chodzą po podłodze i ścianach. Zdenerwowaliście mnie, zbiję sobie teraz wasz talerz.
Dlaczego niszczy pani cudze jedzenie?
Nie wiem, co do mnie wstąpiło, przepraszam.
Czy naprawdę pani jest?
Nie wiem, jakoś tak wyszło.
A gdybym to jadł pani do domu i stłukł pani milion razy.
To akurat u nas pani mojej prababci.
I to nie jest pani, jak ktoś niszczy pani rzeczy.
Nie.
No właśnie, bądźmy cywilizowanymi ludźmi.
Okej, skoro już doszliśmy do wniosku, że ta restauracja jest gówniana, przejdźmy do kuchennych rewolucji. Po pierwsze, zmieniamy cały wystrój wnętrza. Po drugie, wywalamy restaurację animatronics. Po trzecie, zmieniamy nazwę restauracji na Pizza Hut. Czy masz w ogóle jakieś doświadczenie w gotowaniu?
Raz zabrałem wodę w czajniku, ale ją spaliłem. Wraz z całym mieszkaniem.
Słuchaj, Linguini, nie chcę się uczyć się gotować. Masz tutaj szczura, wsadź tego kurczaka, dzięki niemu będziesz umiał przyrządzić wszystkie dania, jakie istnieją.
Dzień dobry, zapraszamy do pizzerii Frediego Fnafa, to znaczy do Pizza Hut.
Marcelku, nie bierz jedzenia od tej dziwnej pani, pewnie doda
Truciznę.
do środka fentanyl. Spójrzcie tylko na przemianę restauracji. Kiedyś było tu brudno i obrzydliwie, a obecnie w sumie to też. Oto przyszli pierwsi goście na nowe otwarcie restauracji. Gdzie jest danie główne?
Jakby to wytłumaczyć, nasz kucharz właśnie zmarł.
Co to znaczy, że zmarł Linguini nie żyje?
Nie, on niestety jeszcze żyje, ale szczur, który go kontrolował, wpadł nam do frytkownicy. Nie mamy już kucharza. Linguini ledwo umie odgrzać pizzę z Biedronki.
Musimy jakoś z tego wybrnąć. Linguini.
Tak, pani Magdo.
Idź zagotuj wodę w czajniku.
Nie ma sprawy, pani Magdo.
Jak się pewnie wszyscy domyśliliście, restauracja upadła tak jak każda inna restauracja w naszym chujowym podziemiu. Widzimy się w kolejnym odcinku kuchennych rewolucji. Nara.
Den, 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 den. Dobra, nie wiem, możemy spróbować jeszcze jednym, ale to ostatnim odcinkiem. Albo sobie jednak kończymy odcinek. No to na.
Biedronki.